Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem leśnym towarzyszom. Mundur, który mam na sobie, jest to M osiemdziesiąt cztery duński flecktarn. Zmierzamy sobie dalej taką ścieżką. Nie jest to ścieżka dydaktyczna. Pozdrawiam leśnego kompana, z którym byłem w rezerwacie przyrody Węże, Szachownica, Załęczański Park Krajobrazowy. Zmierzamy dalej. Cieszę się jak dziecko na widok lasu. Uroki lasu, może zatrzymam się. Szum drzew, ptaków śpiew. Ogólnie lubię sobie wyjść do lasu, pogotować, us-, usmażyć coś. Kiedyś dzień w dzień robiłem udka z kurczaka, ale po jakimś czasie już mi się trochę przejadły te udka, więc zacząłem brać warzywa na patelnię, później kluski leniwe. Także myślę, że leśna kuchnia, no zalewajki to jeszcze w lesie nie robiłem. A jakbym zrobił zalewajkę, to taką pyszną, hmm, palce lizać. Także chciałbym podziękować i pozdrawiam grupy Alone in the Forest, Buszka w Lesie Ludzie, Buszka w Ziemi Łódzkiej. Pozdrawiam serdecznie. Melduję się z lasu, tu gdzie najpiękniej. I pozdrawiam serdecznie Dashboard.